W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku urodziło się nam drugie dziecko, upragniony synek Antoni, który okazał się dzieckiem autystycznym. Stanęliśmy wówczas przed poważnym dylematem, mianowicie czy zdecydować się na wyjazd z kraju, i podjęliśmy decyzję o tym, żeby pozostać w kraju, organizować pomoc dla Antka i jego kolegów tutaj. Duży wpływ na naszą decyzję miał fakt, że przez lata byliśmy wytrenowani w działalności opozycyjnej, byliśmy działaczami opozycji demokratycznej i mieliśmy taki długi trening obywatelskiego działania.
Ufeczka. Au.
Codziennie rano spotykamy się na tak zwanej odprawie o godzinie dziewiątej, gdzie omawiamy z podopiecznymi ramowy plan na dany dzień. Justyna, Artur, Antek i Tomek przyczepiają na tablicy etykiety, które pokazują, co danego dnia będą robić.
Justyna, kto będzie robić butony?
Antek.
Dobrze. A kto będzie robić bransoletki?
Ja.
Świetnie, bardzo dobrze, Justa. Piątka.
Już.
Okej, jedna wystarczy. Dobra, kto sprawdza pogodę teraz? Jaka jest pogoda, Artur?
Je je jeść komuło.
Mhm, powiedz wyraźnie, wieje wiatr.
Je je jaj.
To jest pokój, w którym każdy z podopiecznych ma swoje biurko, swoją, swoją bazę bezpieczną, swój plan dnia. Plany są po to, żeby podopieczni byli samodzielni, żeby nie musieli co chwilę pytać terapeutów, co mają robić, żeby, żeby po prostu płynnie, sprawnie przechodzili od aktywności do aktywności, spędzali dzień.
W osiemdziesiątym ósmym roku rozpoczęliśmy działalność Koła Rodziców i Opiekunów Dzieci Autystycznych przy Towarzystwie Walki z Kalectwem. Chodziliśmy po poradniach zdrowia psychicznego, szpitalach, szkołach specjalnych, żeby się dowiedzieć, czy gdzieś nie ma dzieci autystycznych.
W dziewięćdziesiątym pierwszym roku utworzyliśmy Stowarzyszenie Pomocy Osobom Autystycznym. Wśród członków założycieli stowarzyszenia był również świętej pamięci Maciej Płażyński, który przez całe lata nas potem wspierał. Dojrzewała w nas taka myśl, idea, że konieczne jest powołanie ośrodka dla dzieci i młodzieży z autyzmem i ten ośrodek powstał w dziewięćdziesiątym drugim roku.
Każdy robi swoje zadania.
Ktoś mi używa mojego długopisu.
I na początku ośrodek obejmował swoim wsparciem dwanaścioro dzieci, a w tej chwili sześćdziesięcioro pięcioro właściwie dzieci i młodzieży z autyzmem. Była to placówka kuratoryjna, natomiast myślę, że nigdy by nie powstała, gdyby nie działalność stowarzyszenia, czyli nas. Naszym obowiązkiem jako społeczeństwa jest traktować osoby z autyzmem jako współobywateli.
Mm. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No pachnie.
Musisz teraz ugotować ryż.
Wiesz.
I druga. I obiad. Start.
Muzyka!
Możesz posłuchać muzyki.
Cisz! Ciszę troszeczkę. Ta, ta, ta. Ta, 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 ta.
Praca w paradygmacie terapii behawioralnej nauczyła mnie bardzo naukowego podejścia do problemów związanych z zaburzeniami zachowania u osób autystycznych. Na efekty naszej pracy bardzo często trzeba czekać naprawdę długi okres. Myślę, że cierpliwość jest tą rzeczą, której przede wszystkim nauczyłem się w pracy. Terapia behawioralna kładzie mocny nacisk na to, żeby wszystkie e, zachowania, wszystkie interwencje terapeutyczne były ściśle określone, e, odpowiednio rejestrowane, dzięki czemu potem można wyciągać odpowiednie wnioski. Myślę, że moim marzeniem jako terapeuty behawioralnego jest to, aby w Polsce powstał system, który będzie obejmował opieką osoby niepełnosprawne od ich urodzenia aż do śmierci. Żeby osoby takie nie były pozostawione sobie.
Nie mieliśmy wyobrażenia, że trzeba tworzyć system wsparcia dla osób z autyzmem. Ale potem nasi uczniowie i w tym również mój syn rośli, stawali się coraz bardziej dorośli i zobaczyliśmy, że nie ma dla nich żadnych miejsc, gdzie mogliby uczęszczać i dalej się rozwijać po ukończeniu edukacji. Pierwsze centrum powstało w Gdyni, kolejne w dwa tysiące dziewiątym roku powstało w Gdańsku. Te dwa centra nie zaspokajają wszystkich potrzeb dorosłych osób z autyzmem, ale staramy się robić kolejne kroki i wychodzić naprzeciw potrzebom, które się pojawiają. Wydaje mi się, że bardzo poważnym problemem jest brak wsparcia wysoko funkcjonujących osób z autyzmem, które y, często nie mają właśnie pomocy w miejscu pracy, a niewiele by wystarczyło, żeby one mogły dobrze sobie radzić.
Mam dwadzieścia trzy lata, za rok będę miała dwadzieścia cztery. E, Teraz robię technik informatyk, już jestem na drugim roku. Wcześniej robiłam technik organizacji reklamy. Później zobaczę, co będę dalej robiła. Jeszcze się mnie to zastanawia. I pierwszy raz miałam staż e, w drukarni. Miesiąc tam pracowałam. Mm, I fajnie mi się podobało, zdobyłam doświadczenie i żałuję, że, kurs, e, że to zakończyłam. I wynagrodzenie dostałam sto trzydzieści sześć złotych trzydzieści trzy grosze.
Czy dorosła osoba z autyzmem nie różni się właściwie od dorosłej osoby pełnosprawnej? Tak, ma te same potrzeby, radości, troski.
Nie wiem, jako kto chcę pracować. Y, Może za rok będę chyba y, uczyć się zaocznie y, technika rachunkowości, bo lubię w ogóle, ma- albo technika administracji, bo nie powinnam bać się praw i trochę interesują mnie rachunki, Excel.
Osoby z autyzmem mają problemy w interakcjach społecznych i jakby dużą trudność w odczytywaniu tej takiej płaszczyzny niewerbalnej.
Widzisz, jest operator.
Widzę.
I teraz ty zrób to samo. Weź aparat.
O, akurat robiłem zdjęcie.
Podwójne. A do jakiej szkoły chodziłeś?
W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące pięć do szkoły podstawowej trzydzieści cztery na Płycie Redłowskiej. W latach dwa tysiące piąty do dwa tysiące ósmym do zespołu szkół numer pięć w Orłowie, to było moje gimnazjum. I w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące jedenastego chodziłem do zespołu Szkół Ogólnokształcących numer cztery na Obłużu, to było moje liceum. Tutaj spędzam czas, to co mi zadadzą do, żeby, do wykonania, to ja wykonam to.
Osoba, która do nas trafia, jest mm, przez nas konsultowana, wyznacza się jej profil i, i ścieżkę tak zwanej kariery zawodowej. Później pod ten profil, znając już możliwości i tej osoby, szukamy pracodawcy, który mógłby tą osobę przyjąć albo na praktykę zawodową, albo od razu do zatrudnienia. Ta osoba odbywa taki, taki staż albo trening pracy. Jest tam z terapeutą cały czas. Terapeuta jest jakby takim, bo ja to nazywam buforem pomiędzy pracodawcą a, a, a osobą z autyzmem. Stopniowo terapeuta się wycofuje z, ze swojej obecności, ale wtedy tylko, kiedy ma pewność, że ta osoba sobie radzi. Później jest to faza monitoringu. Osoba z autyzmem pracuje sama. Terapeuta jest do dyspozycji pracodawcy. Wtedy, kiedy pojawia się jakiś problem, przyjeżdża terapeuta i rozwiązuje go.
Przy centrum w Gdyni istnieje takie miejsce pracy chronionej, w którym jest punkt poligraficzny obsługiwany przez wysoko funkcjonujące osoby z autyzmem.
A trzy wszystko, teraz będziesz miał A, A cztery cztery razy.
To, to było tam dwa złote.
To cztery razy.
I jak klient przychodzi odebrać zamówienie, patrzy się, czy wszystko jest w porządku. W większości przypadków jest dobrze zrobione, a jak jest coś nie tak, coś źle, to mi zwróci uwagę i jest poprawka. W swojej pracy lubię po prostu dokładność, solidność, długie terminy realizacji zamówień ze względu na, żeby, żeby nie robić szybko i byle jak, a robić dłużej, nawet bardzo długo, ale za to bardzo porządnie zrobić. Kończy mi się trzeci rok współpracy z, z tym zakładem poligraficznym, z, z tym Stowarzyszeniem Pomocy Osobom Autystycznym w Gdańsku i Centrum Aktywizacji Zawodowej i Społecznej dla dorosłych osób z autyzmem.
Szczególnie trudne w naszej działalności jest to, że musimy stale przezwyciężać bariery mentalne, które wynikają z niezrozumienia, że osoby z autyzmem wymagają szczególnego, indywidualnego wsparcia. Wynika to z niezrozumienia, że to indywidualne wsparcie jest tym samym, co pies przewodnik dla osób niewidomych czy nowoczesny wózek inwalidzki dla inwalidów ruchu. Bez takiego wsparcia osoby z autyzmem nie mają szans na stanie się pełnoprawnymi obywatelami społeczeństwa.
Nasz program pomocy osobom z autyzmem nazwaliśmy Żyć Razem. Jest to program wsparcia osób z autyzmem od wczesnego dzieciństwa po wiek dojrzały.
Pracujemy z Tomkiem, opierając się głównie o, o, trzy, o trzy płaszczyzny. Jeżeli Tomek miał bardzo duże problemy z dojściem do centrum, czyli samym w ogóle przyjściem tutaj, ponieważ nie chciał wyjść z domu, naszym zadaniem jest to, żeby pomóc Tomkowi. Dlatego od tamtego momentu jesteśmy codziennie w domu, codziennie pomagamy mu ubrać się, razem z mamą wyprowadzamy go, idziemy spacerkiem albo środkiem komunikacji miejskiej, jeżeli pozwalają na to zachowania. Jeżeli by chodziło o samą pracę w centrum, jeżeli o takie techniki proaktywne, ustalamy tak, że Tomek ma na planie tylko i wyłącznie trzy bądź cztery czynności. Wtedy sam plan nie jest dla Tomka, jakby powiedzieć, przerażający na cały dzień, że musi wykonać tyle czynności. Jeżeli chodziłoby o nasze techniki reaktywne, kiedy już zachowania takie niepożądane, właśnie autoagresywne już występują, czyli już musimy zareagować, żeby nie zrobił sobie krzywdy bądź innym osobom w otoczeniu, wtedy yy, mamy, stosujemy głównie, są to polecenia krótkie, nie rób, przestań, spokojne ręce. Jeżeli to nie pomaga, mamy tak zwane gniotki, to są takie dwie małe piłeczki. Ostatnią rzeczą, jaką robimy, to tak zwane przytrzymania, ale przytrzymania nie stosujemy jako karę. To są to zachowania przytrzymania tylko i wyłącznie dlatego, żeby nie stworzył zagrożenia dla siebie bądź innych osób w otoczeniu. I w taki sposób pracujemy, czyli opieramy się o przede wszystkim pozytywne wzmacnianie i do tego właśnie teraz zmierzam. Jeżeli Tomek prezentuje dobre zachowania i jest taki, jaki byśmy chcieli, żeby był już do końca, czyli ma spokojne ręce, jest cicho, czyli nie prezentuje krzyku, jest taki, jakim w sumie go kochamy, to w, wtedy wzmacniamy go tak zwaną gospodarką żetonową, ale również pochwałami społecznymi, jakim jest po prostu piątka czy uścisk, takim jak po prostu między, tak jakbym darzył po prostu swojego przyjaciela i w, tak to właśnie wygląda. Trzymajcie się, do zobaczenia, do widzenia. Do zobaczenia, hej.
Łącznie jest dziewięciu, ośmiu terapeutów i ja, czyli ja też jestem właściwie terapeutą, bo czynnie pracuję z podopiecznymi i około dwudziestu podopiecznych jest tutaj w, na co dzień. Przywitaj się, Wojtek, czy powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest Darek.
Dobra.
Dobrze się czuję?
No.
Średnio. O, średnio. To, że zespół jest razem i że dobrze się komunikuje, no jest podstawą do, do, dobrej pracy i dawania dobrej terapii. To jest specyficzna praca, ona wymaga mm, dużo takiego, dużo takiej delikatności, cierpliwości. Jeżeli mu się włoży to w plan, to bardziej to znosi wtedy. Dobranoc. Dobranoc.
Objawy objawami, mamy klasyfikację pewną i mamy objawy, które zostały wciśnięte w obraz autyzmu, ale przejawy danego objawu są różne.
Jakub Siński.
Co ty tutaj robisz?
Pracuję w centrum stajni. Prowadziłem Rudiego, koni, podopieczny.
Wsparcie nie opiera się tylko na terapii behawioralnej, tylko również na, na aspektach poznawczych. Dla mnie rodzic też jest wyznacznikiem tego, co można by było zrobić, ponieważ obraz, tak, czyli zachowanie danej osoby tutaj w, w naszej placówce nie jest obrazem pełnym. Że trzeba właśnie wyjść poza w ogóle granice swojej wyobraźni bardzo często, ze względu na to podejście indywidualne do każdego z nich, tak, że trzeba, no, trzeba troszkę przekraczać samego siebie.
Dzieją się każdego dnia tak zadziwiające rzeczy, że nie można jak w każdej innej pracy powiedzieć, że robi się codziennie to samo, albo że coś jest upiętym schematem. Cały czas, że tak powiem, sytuacje nas zaskakują. Są osoby, które przykładowo dla każdej osoby z zewnątrz pewne ich zachowania byłyby zadziwiające. Pytając się daną osobę o to, jaki był dzień, powiedzmy trzynastego października dwa tysiące siódmego, potrafi w przeciągu, powiedzmy, minuty powiedzieć dokładnie, że był to przykładowo wtorek. Są to osoby już dorosłe, gdzie wydawałoby się, że ich dorosłość jakby preferuje to, że, że powinny już coś umieć. Tu jest cały czas jakby e, nauka podstawowych rzeczy.
Jest sto dziesięć, zmiana.
Każdy z nas ma poczucie bycia potrzebnym i robienia tych rzeczy, które robimy, dobrze. I myślę, że każda osoba z autyzmem, która dostaje jakieś zadanie do wykonania, też chce się z niego jak najlepiej wywiązać, bo też chce mieć poczucie um, sprawstwa i bycia potrzebnym po prostu w stosunku do innych. Także myślę, że trzeba to doceniać i podkreślać.
Jeszcze za życia mojego męża przez wiele lat myśleliśmy o zbudowaniu wspólnoty domowej dla dorosłych osób z autyzmem. Nazwaliśmy taki dom marzeń właśnie wspólnotą domową.
Uwaga,
Myśląc o budowie takiego domu, myśli się również o tym, że nie zawsze będę przy moim niepełnosprawnym dziecku i że ten dom jest głównie po to, żeby móc spokojnie umrzeć i z takim poczuciem, że moje dziecko i inne dorosłe już dzieci będą miały dobre miejsce, nawet kiedy nas nie będzie. Ale paradoksalnie ta data dziesiątego kwietnia była taką datą graniczną, po której już było dla mnie oczywiste, że zaczynamy ten projekt wspólnoty domowej. Właściwie byliśmy zgodni, cały zarząd naszego stowarzyszenia, że to będzie taki piękny pomnik, żywy pomnik mojego męża, który był przewodniczącym parlamentarnej grupy do spraw autyzmu i sporo dla osób z autyzmem zrobił. Ale również przez to, że jako pierwsza osoba publiczna powiedział tak, ja jestem ojcem dziecka autystycznego.
Według mnie to tak cała rodzina się zmieniła, to my wszyscy żeśmy się zmienili, bo praktycznie życie jest podług dziecka. Przychodzi moment, że muszę się może wypłakać, wygadać, chociaż mam bardzo super rodzinę i mam dziadka, który mi całe życie pomaga.
To jest bardzo trudne od samego początku. Po prostu człowiek nie wie, w, w jaki sposób nawiązać kontakt z takim dzieckiem, więc powoli, powoli jakby uczyliśmy się tego, cała moja rodzina.
Nie było internetu, książek na ten temat, więc wszystkiego się dowiadywałam z tych spotkań w stowarzyszeniu.
I takie każde, każde spotkanie dawało mi bardzo dużo nadziei. Właśnie tam poznałam się właśnie z, z tutaj z gronem pań, rodziców.
Na dzień dzisiejszy już czuję się o wiele lepiej niż dwadzieścia lat temu, kiedy to się okazało, bo wiem, co jest tam za zakrętem. Kiedyś była pustka, a teraz za tym zakrętem coś widać. No, chociażby ten dom dla nich, tak? Że coś się dzieje, że, że o autyzmie już się tak mówi, że nie jest to takie zaściankowe, takie schowane.
Pierwsze szkolenie na ten temat, jakie odbyło się właśnie w stowarzyszeniu. Pamiętam takie spotkania, takie warsztaty z psychologami nawet, w których uczestniczyliśmy oboje z mężem.
Ja zauważyłem właśnie
Duży postęp u Zosi dzięki właśnie tej terapii, która jest w ośrodku prowadzona, że ona już zaczyna się inaczej zachowywać. Dlatego bardzo się cieszę, że już teraz te nowe dzieci mogą zacząć szybciej i wtedy będą lepsze postępy.
Na przykład ja się cieszę, jak na przykład Justa jest taka rozgadana, chodzi do wszystkich sklepów, nawet ze mną w tej chwili wchodzi do różnych sklepów, w których dawniej nie wchodziła.
To dziecko w moim życiu było potrzebne. Się zastanawiałam często, jestem głęboko wierząca i, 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 i się zastanawiałam nad tym, jaki był cel tego, że mam takie dziecko. Ale uważam, że to jest jakiś taki głębszy cel, nie tylko dla mnie, bo ona jak gdyby rozpoczęła taką misję w tej rodzinie, a taką na inne patrzenie na osoby niepełnosprawne.
Mój syn miał takie momenty, że był bardzo agresywny, autoagresywny i to z mojej strony jako matki wymagało niestety skupienia na nim uwagi. Musiałam go cały czas pilnować, uważać, żeby po prostu sobie nie zrobił krzywdy, nie zrobił krzywdy swojej siostrze, nie zniszczył czegoś w domu. I praktycznie ja mało czasu poświęcałam sobie, poświęcałam bardzo mało czasu mojej córce i domowi.
Kiedyś wydawało mi się, że e, integracja mojego syna z dziećmi zdrowymi to jest to, na co czekam, o czym marzę. Nieprawdą jest. On się świetnie czuje w grupie sobie podobnych osób. I wydaje mi się, że kiedy widzę jego uśmiech, kiedy widzę jego zadowolenie, chęć do życia, cóż więcej.
Kiedy uświadomiłam sobie, że jestem matką dziecka autystycznego, to na nowo mnie zdefiniowało jako człowieka.
W sumie to moja mama mnie tak ukierunkowała, mówi: słuchaj, może spróbuj jednak coś zrobić dla tych autystów. Najpierw chciałam skończyć psychologię, pedagogikę w tym kierunku. Powiedziałam sobie, że nie, że zrealizuję moje marzenie, skończę studia ekonomiczne, może właśnie wtedy zacznę tworzyć jakieś projekty dla autystów.
Chcemy doprowadzić do takich zmian w prawie, żeby było możliwe powoływanie takich wspólnot domowych wszędzie, gdzie one są potrzebne. I dla nas ważne jest to, żeby one powstawały w mieście, w przestrzeni miejskiej i żeby były miejscem mieszkania, natomiast żeby każda z osób z autyzmem, każdy z mieszkańców miał swoje miejsce pracy czy dziennej aktywności w innym miejscu. Miasto daje dużo możliwości integracji, organizowania wielu różnych możliwości pracy, wypoczynku, budowania relacji z ludźmi i chcielibyśmy tą drogą iść. Mamy zamiar rozwijać te nasze dwa centra aktywizacji zawodowej i społecznej. Najprawdopodobniej będzie konieczne powoływanie kolejnych, no i ten projekt przyszłości wspólnoty domowe.
Ale mm, tutaj konieczna jest współpraca w bardzo wielu obszarach i konieczne jest dokonanie zmian legislacyjnych i współpraca z samorządami lokalnymi i z innymi organizacjami.